Ford Explorer przez lata był wyjątkowym modelem w ofercie amerykańskiego producenta. Ogromny SUV z silnikami V6 i V8, na koniec również hybryda typu plug-in, a jego europejski następca niestety nie ma z tym nic wspólnego. Jest to samochód całkowicie elektryczny, który powstał we współpracy z Volkswagenem, a więc w skrócie można go nazwać fordowskim ID4. Auto oczywiście ma zupełnie nowy wygląd i całkowicie odmienione wnętrze dostosowane do standardów Forda, jednak co ciekawe, zmiany są dużo poważniejsze. Auto ma również zupełnie inną baterię niż ID4, Enyaq czy Cupra Tavascan, choć ten ostatni bazuje na ID5. A więc coś naprawdę wyjątkowego i wydaje się, że ten samochód jest najlepszym z tej całej rodziny. W tym materiale omówię jego stylistykę, praktyczność, oczywiście przejedziemy się i postaram się Wam doradzić, czy warto ten samochód zakupić. Ja nazywam się Michał Śniadek, to jest kanał CarTests. Zanim przejdziemy dalej, oczywiście zachęcam Cię do subskrypcji kanału, abyśmy mogli dla Was testować coraz lepsze samochody. Jeśli chcesz otrzymywać powiadomienia o nowych materiałach, kliknij dzwoneczek na dole i przypominam również, że możesz zostać wspierającym nasz kanał. Wszystkie informacje na dole, a teraz zaczynamy. Tradycyjnie na początek stylistyka. Jeśli chodzi o wygląd zewnętrzny, to przód pojazdu jeszcze czerpie minimalne inspiracje spalinowym modelem, które widać poprzez styl świateł dziennych. Jednak oprócz tego wszystko jest zupełnie nowe. Atrapa chłodnicy, jeśli można byłoby ją tak nazwać, jest bardzo prosta, ogromna. Centralnie czarna listwa z przeliterowanym napisem Explorer, pod nią ogromny emblemat Forda. Same reflektory są oczywiście w technologii LEDowej, a główne reflektory są matrycowe. Zderzak bardzo prosty z centralnymi wlotami powietrza oraz prawdziwymi przelotami powietrza na bokach, a maska bardzo prosta, niewiele się tutaj dzieje oprócz tych minimalnych przetłoczeń centralnie i podobnie jak w ID4 czy Enyaqu, pomimo ogromnego, masywnego przodu nie znajdziemy tutaj przedniego bagażnika. Z oczywistych względów bok pojazdu jest bardzo podobny do ID4 oraz Enyaqa, jednak mamy tutaj wyjątkowe wykończenie słupka C i D specjalnie dla Forda Explorera. Oprócz tego bardzo masywne nadwozie w wersji premium w standardzie felgi 20-calowe, jak w naszym dzisiejszym egzemplarzu, które opcjonalnie możemy wymienić na felgi o rozmiarze aż 21 cali. Progi w kolorze czarnym, co jest zdecydowanie lepszą stylistyką niż w Enyaqu po faceliftingu, gdzie mamy srebrne wykończenie progów w praktycznie każdej wersji wyposażenia. Słupek A jest w kolorze czarnym i mamy wyraźne załamanie linii szyby, jednak podobnie jak na przykład w Cuprze Tavascan, którą ostatnio Wam prezentowałem, wewnątrz pojazdu niestety ta linia jest zaokrąglona, przez co wewnątrz efekt jest bardzo dziwny. Jeśli chodzi o tył pojazdu, stylistyka zbliżona do tego, co mamy z przodu, a więc również ogromna czarna belka z przeliterowanym napisem Explorer, centralnie emblemat Forda. Tylne światła również minimalnie nawiązują do spalinowej wersji, są oczywiście w technologii LEDowej. Na klapie bagażnika dość duży tylny spoiler z dodatkowymi nakładkami na bokach, które poprawiają aerodynamikę tego samochodu i pozytywnie wpływają na zużycie energii. Zderzak również dość skromny. Mamy kilka elementów stylistycznych, jak te linie na bokach. Jest on wielobarwny z ukrytymi światłami przeciwmgielnymi. Jeśli chodzi o bagażnik, klapa unosi się oczywiście elektrycznie, a pojemność bagażnika to 536 litrów, a więc jest to 7 litrów mniej niż w ID4 GTX. I co ciekawe, pomimo niemalże identycznych wymiarów jak Enyaq RS, Skoda ma bagażnik większy o 49 litrów. A bagażnik Forda Explorera po pierwsze ma minimalny próg załadunkowy, gdy podłogę mamy na wyższym poziomie. Po obu stronach mamy specjalne wnęki na dodatkowe rzeczy, z czego ten po lewej stronie ma jeszcze dodatkową gumkę na zabezpieczenie bagaży. Po obu stronach są haczyki na zakupy oraz oświetlenie w technologii LEDowej. Po lewej stronie gniazdko 12 V, a po prawej, jeśli zamówimy dodatkowy hak holowniczy, mamy przycisk do jego wysunięcia. Podłogę bagażnika możemy złożyć, dać na niższy poziom lub całkowicie zdemontować. Pod tą dodatkową warstwą mamy jeszcze kolejny ukryty schowek na bardzo małe drobiazgi. Półka bagażnika jest materiałowa i zamontowana do klapy bagażnika. Oparcia tylnej kanapy składają się w proporcji 40 do 60 i mamy tutaj specjalny otwór na narty, który możemy odblokować bezpośrednio z bagażnika. Maksymalna pojemność to 1422 litry, a więc jest to około 150 litrów mniej niż w ID4 i niemalże 300 litrów mniej niż w Skodzie Enyaq RS. Wnętrze Forda Explorera w niczym nie przypomina Volkswagena ID4 oraz Skody Enyaq, oczywiście z wykluczeniem wyświetlacza za kierownicą, który jest standardowy dla wszystkich elektrycznych modeli Volkswagena, oraz wybierka kierunku jazdy i wycieraczek. I to jest identyczne jak na przykład w Volkswagenie Passacie, którego ostatnio prezentowałem dla Was na tym kanale. Oprócz tego deska rozdzielcza, wyświetlacz, to wszystko jest zupełnie nowe. I muszę przyznać, że podoba mi się stylistyka wnętrza tego samochodu, szczególnie ten wielki soundbar o mocy 480 W firmy Bang & Olufsen, który występuje w standardzie w wersji wyposażenia premium. Centralnie ogromny wyświetlacz o rozmiarze aż 14,6 cala, pionowy, coś zupełnie innego i wyróżnia się on kilkoma elementami. Po pierwsze, możemy ten wyświetlacz dostosować, jak ma być ustawiony, a więc możemy go mieć w ten sposób, możemy mieć go całkowicie pionowo lub go położyć, aby idealnie scalał się z deską rozdzielczą. Pod tym wyświetlaczem jest ukryty dodatkowy schowek i dwa porty USB typu C, co w mojej opinii nie jest najlepszym rozwiązaniem, szczególnie w kwestii portów USB, gdyż jeśli mamy wyświetlacz w ten sposób, to nie mamy do nich żadnego dostępu. Tutaj nigdzie nie ma żadnej przelotki na kabel, abyśmy mogli z tych portów skorzystać, gdy mamy wyświetlacz w tej pozycji. Dalej mamy dotykowy panel do regulacji głośności z przyciskiem od świateł awaryjnych, skrótem do asystenta parkowania i systemu kamer 360, a także szybki wyłącznik muzyki. Następnie mamy dwa miejsca na napoje i tutaj ciekawostka, ponieważ możemy te miejsca na napoje całkowicie zdemontować i teoretycznie mieć w tym miejscu mały taki schowek, taką półeczkę. I teraz nie mamy miejsc na napoje, jeśli nie będziemy z nich korzystać, tylko mamy dodatkową przestrzeń, aby coś tutaj sobie szybko położyć. Podoba mi się to rozwiązanie, coś bardzo nietypowego. Według Forda ten element ma gdzieś tutaj pasować i on się tutaj ma ładnie schować. Jednak jeśli mamy miejsce na napoje w tamtym miejscu, to oczywiście nie ma możliwości z nich korzystania. Jednak jeśli chodzi o ten element na dole, to tutaj mamy dodatkową przestrzeń, a w niej ukryty mamy, jeśli uda mi się to wyjąć, ukryty mamy specjalny młotek do wybijania szyb. A więc kwestia bezpieczeństwa, z którego słynie Ford, również pojawiła się w Explorerze. I jeśli mielibyśmy jakąś sytuację drogową, a często słyszymy o tym, że ludzie utknęli w samochodzie elektrycznym, klamki się schowały, co nie dotyczy tego samochodu, bo tutaj nie mamy wysuwanych klamek. Jednak jeśli byłby jakikolwiek problem, to mamy specjalny młotek ukryty w tym miejscu. Gdzieś go tutaj postarajmy się włożyć z powrotem w to miejsce. Następnie mamy podłokietnik, który się otwiera, jak pokazałem Wam przed chwilą, i tutaj mamy przeogromną przestrzeń, którą dodatkowo możemy dzielić takimi plastikowymi elementami. Przestrzeń jest po prostu przeogromna w tym podłokietniku, jednak tutaj niestety nie znajdziemy już żadnych dodatkowych portów USB czy gniazdka 12 V. Kierownica również zupełnie inna względem innych modeli bazujących na tej płycie podłogowej, a więc Tutaj niestety znajdziemy dotykowe przyciski. Volkswagen już się nauczył, wysłuchał klientów, którzy nie chcą mieć dotykowych przycisków, ponieważ są z nimi problemy. Tutaj wciąż takie mamy, które najprawdopodobniej znikną podczas faceliftingu. No i klasycznie dla Forda są one podświetlane jasno-niebieskim kolorem. Na drzwiach również klasyczny panel i podobnie jak w Enyaqu, podobnie jak w ID4 nie mamy fizycznych przycisków do otwarcia tylnych szyb, tylko trzeba kliknąć przycisk tylne szyby i teraz przyciski od przednich szyb otwierają szyby tylne. Rozwiązanie ma jakiś tam sens, choć wolałbym faktycznie cztery oddzielne przyciski. Plusem tego samochodu jest fakt, że fotele przednie są elektrycznie regulowane w 12 płaszczyznach już całkowicie w standardzie i również w standardzie są podgrzewane podobnie jak kierownica. Ilość miejsca jak najbardziej w porządku. Ten element mocno nachodzi tutaj, a więc może to być uciążliwe podczas dłuższej jazdy. Nie jest on jakkolwiek miękko wykończony. Na wysokość bardzo duża ilość miejsca, nawet gdy mamy opcjonalny panoramiczny dach. To, co jednak nie podoba mi się w tym samochodzie, to jakość wykonania, ponieważ ten element to wszystko po prostu z lekkim naciskiem jedynie i już wszystko nam tutaj odchodzi. A więc problematyczna, myślę, kwestia tego samochodu. Biorąc pod uwagę, ile ten samochód kosztuje, spodziewać się można, że będzie nieco lepiej wykończony. Jakość materiałów na drzwiach, miękkie wykończenie, również te boczki jak najbardziej w porządku. Niestety schowki nie są flokowane, a deska rozdzielcza to jest twardy plastik na górze. Również tutaj bardzo twarde wykończenie, pomimo że ładnie się prezentuje, to jakość materiałów bardzo przeciętna. A jeśli chodzi o sam wyświetlacz i system inforozrywki, to według Forda jest to Sync. Jednak nie jest to klasyczny Sync jak w innych modelach, tylko jest to taki Sync od Volkswagena, a więc dokładnie ten sam system jak w ID4 oraz w Enyaqu. Apple CarPlay, Android Auto całkowicie bezprzewodowe. W najnowszej odsłonie tego systemu działa on już znacząco lepiej, jednak ja na przykład nie rozumiem całej strony od aplikacji. Szukałem w tym samochodzie, gdzie reguluje się dźwięk, a więc equalizer, zwiększenie basów i ogólna korekta jakości dźwięku. I mając taki ekran z kafelkami, no to dojść można do wniosku, że to wszystko, ponieważ tutaj zmieściłyby się jeszcze spokojnie trzy kafelki. Jednak w Fordzie Explorerze nie.
Och, jeszcze tego nie wiem.
Tak, to było bardzo ciekawe. Ale wracając do tej strony. W Fordzie Explorerze niestety to tak nie działa. Tutaj mamy drugą stronę z aplikacjami. Pomimo że te trzy pierwsze aplikacje by się zmieściły tutaj spokojnie na tej stronie pierwszej. Jak widzicie, również nie zawsze to nam działa, szczególnie tutaj, w tym miejscu. Tutaj działa, ale tutaj jakby ten panel dotykowy był Niesprawne. To bardzo ciekawe, że tutaj kompletnie nie działa nam przekładanie strony z lewa na prawo, a gdy przesuniemy tu, to tu już działa. Ale na stronie z aplikacjami jest jakiś dziwny błąd, przez co nie mamy możliwości przesunięcia strony i również, tak jak powiedziałem Wam wcześniej, intuicyjnie tutaj powinny być trzy kolejne kafelki z aplikacjami, a nie przekładać to wszystko na drugą stronę. Plusem jest fakt, że jak włączymy Android Auto czy Apple CarPlay, wyświetla on się na całym tym elemencie, a więc bardzo na plus, wszystko jest czytelne. Na górze mamy skróty, możemy również ściągnąć taką belkę, zmienić kolor na przykład na jasny, jeśli mielibyśmy taką potrzebę. Ja osobiście nie jestem fanem, wszystko wolę mieć w dark mode, ale jeśli ktoś miałby takie preferencje, to również mamy taką możliwość. A na dole na stałe, jak widzicie, jest panel od klimatyzacji z szybkimi skrótami na dole, a gdy klikniemy ten guzik, to mamy cały panel od klimatyzacji i wszystkie szczegółowe ustawienia. Tryby jazdy oczywiście mamy skrót na górze, eko, sportowy, normalny. Mamy również specjalny tryb traction do jazdy w takim lekkim offroadzie i jest również profil indywidualny, abyśmy mogli skonfigurować wszystko bezpośrednio pod siebie. Całościowo wnętrze tego samochodu podoba mi się jako koncepcja designu. Nie podoba mi się jakość wykonania tego samochodu i mam nadzieję, że ulegnie to poprawie podczas jakiegoś faceliftingu, ponieważ projekt całościowo jest udany, jednak coś poszło chyba nie tak w cięciach kosztów. Drugi rząd siedzeń Forda Explorera z oczywistych względów wypada bardzo podobnie jak jego bliźniacze modele, a więc ogromna ilość miejsca na nogi, choć kąt naszych nóg jest dość nietypowy, a więc nie mamy idealnego podparcia. Na wysokość wciąż mieszczę się bez najmniejszego problemu i podobnie jak w innych modelach bazujących na tej płycie podłogowej, nie mamy praktycznie tunelu środkowego, a więc ja mogę spokojnie usiąść na centralnym miejscu i mieszczę się tutaj bez najmniejszego problemu. Siedzimy oczywiście troszeczkę wyżej, jednak wciąż na wysokość mieszczę się bez problemu. Choć gdy chciałbym oprzeć głowę o zagłówek, no to już niestety obcieram o element panoramicznego dachu. Tapicerka wyjątkowa dla tego modelu, a z praktycznych rozwiązań mamy nawiewy od klimatyzacji, dwa porty USB typu C, schowki w oparciach przednich foteli, skrajne miejsca oczywiście mają izofiksy. Jest również podłokietnik, dość duży, troszeczkę miękki, dwa miejsca na napoje i dodatkowe mniejsze miejsce na jakąś puszkę. Wykończenie drzwi, niestety twardy plastik, schowki również nie są flokowane, choć są naprawdę pokaźne. Oświetlenie w technologii LEDowej na bokach i gdy mamy panoramiczny dach, do środka wpada bardzo dużo światła. Całościowo nie jest najlepiej, nie mamy własnej strefy od klimatyzacji, również praktycznych rozwiązań mogło być nieco więcej, jak na przykład te ciekawe schowki w oparciach przednich foteli, gdzie mamy dedykowane miejsce na smartfona, co występuje na przykład w Enyaqu. Jednak całościowo nie jest źle.
Jak na ten segment, jak na samochód elektryczny, myślę, że jest w porządku. Przechodząc do danych technicznych Forda Explorera, to podobnie jak inne samochody na tej platformie, występuje on w kilku wersjach napędowych, a więc możemy mieć napęd tylko i wyłącznie na tylne koła z mniejszą lub większą baterią i topową odmianę z napędem na wszystkie koła, jak nasz dzisiejszy egzemplarz, a więc 340 koni mechanicznych, 679 Nm maksymalnego momentu obrotowego, prędkość maksymalna ograniczona elektronicznie do 180 km na godzinę. Jednak czas do setki to 5,3 sekundy, a więc 0,1 sekundy szybciej niż ID4 GTX i 0,2 sekundy szybciej niż Skoda Enyaq RS. Względem tych dwóch bliźniaczych modeli Explorer wyróżnia się jedną ważną rzeczą, a więc mamy zupełnie inną baterię, która pochodzi z ID Buzza GTX, czyli nie mamy 77 kWh netto, tylko 79 kWh netto. Różnica oczywiście niewielka i niewiele również wpływa na zasięg tego samochodu, to jest na poziomie 10 km. Jednak powoduje to, że ten samochód może się szybciej ładować o 10 kW, a także powoduje to, że ten samochód możemy znacznie sprawniej ładować. System podgrzewania baterii działa tutaj dużo lepiej i ten samochód bez problemu możemy ładować mocą około 160 kW. Tyle udało mi się osiągnąć maksymalnie w tym samochodzie, a zarówno w ID4 GTX, jak i w Enyaqu RS, tak jak opowiadałem Wam w materiałach na tym kanale, bywały z tym ogromne problemy. Te samochody zazwyczaj, jak już się udało je szybko ładować, to maksymalnie mocą około 100 kW. Tutaj 160 bez najmniejszego problemu, pomimo bardzo kiepskich warunków. Pełne dane techniczne i porównanie z bliźniaczymi modelami macie w tym momencie oczywiście na ekranie. A teraz przejdźmy do testu przyspieszenia. Podobnie jak Enyaq i podobnie jak ID4 GTX, niestety ten samochód wymaga, aby mieć naładowaną baterię do ponad 88% i aby była ona w określonej temperaturze, by mieć pełną moc. Niestety najprawdopodobniej oba te warunki nie są dziś spełnione, ponieważ mamy 67% naładowany akumulator i nie mam tutaj informacji o temperaturze baterii, jednak domyślam się, że niestety nie jest ona w odpowiedniej temperaturze, a więc nie będziemy mieli maksymalnej mocy, jednak wciąż przełączmy się w tryb sportowy, wyłączmy kontrolę trakcji, mamy możliwość pełnego wyłączenia kontroli trakcji. Przełączmy się w drive, gaz w podłogę. Bardzo sprawnie. Jak na elektryczne niemalże 350 koni przystało, pomimo że nie mamy spełnionych tych warunków, Wciąż ten samochód przyspiesza naprawdę niesamowicie dynamicznie. Włączmy kontrolę trakcji, przełączmy się na razie na tryb normalny i przechodząc do wrażeń z jazdy Explorerem w topowej wersji z napędem na wszystkie koła, to jest to samochód, który prowadzi się po prostu fantastycznie. Pomimo ogromnej masy, auto jest niemalże przyklejone do drogi. Również responsywność tego układu napędowego to coś naprawdę niesamowitego. Jeśli chodzi o wygłuszenie, no tutaj nie jest może idealnie, nie jest najlepiej, jednak wciąż jest naprawdę zaskakująco dobrze. Układ kierowniczy precyzyjnie przekazuje mi informacje, co dzieje się z przednią osią i również zawieszenie samo w sobie się jakoś szczególnie nie wychyla, a więc jazda na rondzie dynamicznie 40 na godzinę. Bardzo, bardzo sprawnie. Przełączmy się ponownie w tryb sportowy i przejdźmy do naszej krętej drogi, a więc dohamowanie, pierwszy łuk już nam ucieka, tylna oś tego samochodu pomimo włączonej kontroli trakcji i 80, 80, 90 km na godzinę bez najmniejszego problemu. Jeśli chodzi o samo zawieszenie, to na co dzień działa naprawdę bardzo w porządku, pomimo adaptacyjnego zawieszenia. Nierówności 50 na godzinę. Troszeczkę słychać te nierówności, jednak jak najbardziej w porządku. Mniejsze przy większej prędkości. Naprawdę rewelacyjnie, jak na samochód elektryczny, jak na tę masę, jestem po prostu pod wrażeniem. Następnie ostatni łuk. Myślę, że jakbyśmy mieli wyłączoną kontrolę trakcji, to ten samochód szedłby tutaj bez problemu bokiem. Jeśli chodzi o zużycie energii w tym samochodzie, to niestety to jest wada wszystkich samochodów Volkswagena. A więc według producenta zużycie ma wynosić nawet poniżej 16 kWh na każde 100 km, jednak niestety realia pokazują coś zupełnie innego. Jazda w mieście, bardzo oszczędna, z wykorzystaniem rekuperacji, to wyniki na poziomie około 20 kWh na każde 100 km, gdy się postaramy. Jednak jazda w cyklu mieszanym do 90 km na godzinę, oczywiście przejazdy przez miejscowości, do hamowania, to są wyniki już na poziomie około 22,5-23 kWh na każde 100 km, a największą piętą achillesową tego samochodu jest niestety zużycie na autostradzie, które wynosi przy 140 km na godzinę nawet 27,5-28 kWh. A więc jazda na autostradzie tym samochodem przepisowo to zasięg na poziomie około 300 km, więc niestety nie wypada to tak dobrze i dużo gorzej niż konkurencyjna na przykład Tesla Model Y czy nawet Renault Scenic, które mieliśmy w długim dystansie. Te samochody znacznie sprawniej radzą sobie na autostradach, na drogach szybkiego ruchu, jednak ten samochód jest bardzo przyjemny do codziennej jazdy w mieście. Wtedy faktycznie to zużycie jest dość niskie. Jeśli mamy możliwość ładowania tego samochodu w domu, a Ford dorzuca wallbox w standardzie, a więc również kolejna zaleta tego samochodu, no to oczywiście nie będzie to większym problemem. Te wartości na poziomie 20 kWh to jest jeszcze do przeżycia podczas codziennego przemieszczania się w mieście. Oczywiście są samochody, które zużywają nieco mniej, jednak jak na wielkość tego samochodu, jego praktyczność, myślę, że nie jest aż tak źle. Jeśli chodzi o ceny Forda Explorera, to również jest to jego zaleta, porównując go z ID4 czy ze Skodą Enyaq. Ten samochód zaczyna się od około 170 tysięcy złotych za podstawową wersję wyposażenia z napędem na tylne koła i mniejszą baterią. I porównując to z Volkswagenem ID4, wciąż jest kilka tysięcy drożej, jednak Ford oferuje znacznie bogatsze wyposażenie w standardzie. Nic do Ciebie, kochany, nie mówię, więc nie włączę mi automatycznie asystenta. A więc Ford wypada nieco lepiej, jeśli chodzi o samo wyposażenie i opłacalność zakupu. Topowa wersja napędowa tego samochodu to jest około 225 tysięcy złotych, więc nawet porównując to ze standardowym GTX-em o dokładnie tej samej mocy, to jest taniej o około 3000 złotych. Jednak wciąż Volkswagen będzie gorzej wyposażony. Powinniśmy go porównać z GTX-em Plus, a więc już różnica kilkunastu tysięcy złotych i wciąż Volkswagen będzie gorzej wyposażony. Oczywiście, aby mieć taki egzemplarz jak nasz, należy dokupić pompę ciepła, hak holowniczy, panoramiczny dach i cena wzrośnie, jednak wciąż będzie po prostu taniej. A więc zakup tego samochodu jest dużo rozsądniejszy niż ID4, a Enyaqa szczególnie, ponieważ ten samochód jest droższy o kilkanaście, jak nie kilkadziesiąt tysięcy złotych. Porównanie oczywiście w tym momencie macie na dole ekranu, biorąc pod uwagę aktualne promocje i z zaznaczeniem, że Enyaq miał w tym miesiącu premierę wersji po faceliftingu, która wciąż nie jest oferowana, która wciąż nie ma swojego cennika, a więc zestawienie jest z aktualnie oferowanym modelem. Całościowo muszę przyznać, że jestem pod wrażeniem tego samochodu. To, co on oferuje, to, co udało się Fordowi zrobić z Volkswagenem ID4, to jest naprawdę godne podziwu. Auto jest zupełnie inne z zewnątrz, zupełnie inne wnętrze.
Wiele ciekawych rozwiązań. Może pojemność bagażnika na papierze jest te kilka litrów mniejsza, gdy zestawimy z Enyaqiem, no to faktycznie ta wartość jest znacząco mniejsza. Jednak wciąż bardzo praktyczny samochód, który znacznie lepiej ładuje się niż bliźniacze modele i wydaje się być najrozsądniejszym wyborem z całej tej trójki. Jeśli ja bym miał zakupić Skodę Enyaq czy ID4, pomimo że jestem fanem Skody Enyaq, jak możecie wiedzieć, jeśli oglądaliście moje poprzednie materiały, to i tak zdecydowałbym się na Forda Explorera. Ma ciekawszy wygląd niż Skoda, ciekawsze wnętrze, podobają mi się rozwiązania w tym samochodzie i również największa zaleta, znacznie lepiej, znacznie szybciej możemy ten samochód ładować na publicznych stacjach. Jednak nie mogę doczekać się Waszych opinii na temat tego samochodu w sekcji komentarzy poniżej. Tymczasem się żegnam i do zobaczenia następnym razem. Dzięki, cześć!